Dzień dobry, witam wszystkich tutaj zebranych. Zapraszam do oglądania poradnika Stellaris. Jak rozpocząć grę. Klikamy nowa gra. Troszkę długo mi się ładuje ze względu na mój słaby komputer. Pierwszym punktem zawsze jest stworzenie imperium. Oczywiście dla graczy początkujących polecałbym wybrać jakieś tutaj ze stworzonych przez komputera imperium. Ze względu na ilość dodatków, jakie posiadam, tych imperiów pewnie będzie tutaj masa, ale można wybrać jakieś podstawowe. Najlepiej zwracać uwagę tutaj na te punkty: militaryzm fanatyczny, na ksenofilia i tak dalej. Nie polecam wybierać na początku pacyfizmu, gdyż ciężko go później obalić, a jeżeli ma się pacyfizm wybrany, nie można toczyć luźnych wojen o terytoria, tylko wojny obronne. Dlatego nadusimy stwórz nowy i stworzymy sobie od początku imperium. Troszkę wytłumaczę, ale to polecam wybrać jakieś stworzone dla początkujących, ze względu na to, że są takie aspekty jak rząd i etyki i tu trzeba wiedzieć po prostu, co dają dane bonusy. Zaczyna się od wyglądu, tworzymy jaki chcemy wygląd, nazwa, testowa, testowa, testowe, to nieważne. Tutaj dodajemy też wygląd statków i nazwy, przedrostek to też jest nieważne. Cechy i cechy są bardzo ważne. Mamy dwie punkty cech i tutaj mamy jakby cenę tych cech. Oczywiście są cechy ujemne, które dodają nam punkty cech, ale zabierają punkty wyboru. Tutaj warto sobie poczytać, co dają dane bonusy. Ja lubię grać pod technologię, dlatego dodaję sobie inteligentni, bo dają badania fizyczne. I zazwyczaj pojętnie inaczej. Gromadzenie doświadczenia na przywódcy jest ważne, ale można to nadrobić właśnie technologią, dlatego można sobie kliknąć i tutaj dostajemy dodatkową cechę. Fajnie jest mieć na przykład silni. To jest bardzo, bardzo daje dobre bonusy w walce. Produkcję zasobów zwiększa. Dobra, przejdziemy sobie dalej. Tutaj jest nazwa i klasa. Tu wybieramy planetę, jaką chcemy. To tak naprawdę nie ma znaczenia. Nazwę też, bla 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 bla, bla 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 bla. Początkowy układ słoneczny. Ja polecam wybrać sobie słoneczny, bo jest uniwersalny, pasuje do każdej planety. Wygląd miasta możemy sobie wybrać.
Tutaj lekkie problemy techniczne. Dobrze, teraz możemy pochodzenie wybrać. Dla początkujących osób polecam wybrać sobie tutaj pierwsze, gdyż no trzeba się znać na tej grze, żeby wybierać inne. Ja sam się przyznam, że gram tylko na tym pierwszym. To daje dobry boost na początek, populację i dwie dodatkowe dzielnice, to jest dobry wybór. No i rząd i etyki są bardzo ważne. Ja preferuję często wybrać sobie jeden punkt z militaryzmu. Tutaj mamy jakby trzy punkty do rozdania. Niebieskie to jest jeden punkt, pomarańczowy to są dwa punkty. Czyli można dać jeden pomarańczowy, jeden niebieski, albo trzy niebieskie można dodać. Tutaj też trzeba poczytać, co dają te punkty. Wpływy miesięcznie daje autorytaryzm, to też jest dobry punkt, żeby dodać sobie jeden. Ja często gram właśnie tak militaryzm, autorytaryzm i na przykład ksenofobia. Ksenofobia też jest spoko. Materializm też jest oczywiście dobry, bo jest pod badania, jeżeli ktoś lubi grać pod badania. No i tutaj władza. Tutaj są różne władze, można poczytać. Korporacje nie wiem, na czym polegają, więc preferowałbym wybranie dyktatury albo imperializmu. No imperializm jest chyba najlepszy, tak mi się wydaje. I tutaj są ustroje. Je później można też dodawać ze względu na technologię. Na przykład, no trzeba poczytać, co dają. Dają fajne bonusy, więc warto przy tym posiedzieć trochę. Ja sobie wybiorę tutaj jakieś losowe. I głos doradcy. Polecam zależnie od rządu, gdyż to też jest dosyć skomplikowane dla początkujących graczy. Nazwę imperium. To będzie się wyświetlało na głównej mapie, więc warto wybrać jakąś interesującą. Flaga, to już są kwestie jakieś wyglądowe. Wygląd statku i władca. I tu też dajemy sobie jakiego chcemy władcę i tu kolorki. No i stworzyliśmy imperium do gry. I tutaj zapisujemy. Dziękuję za oglądanie, zapraszam do kolejnych poradników.